Ty, yeah. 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 Jebie mnie to, co kto mówi, każdy to oszust. Dla nas to sport, wywalamy te pliki jak diskus. Funky ten pop jak my mieli, my tu wiadra na 300. Palą się skun jak tamta panna, nie jestem pewien, czy mogę ci ufać. Więc wyciągam lufę i przeładowuję, ale tego nie lubię. Dynamika w górę, przeskoczyłem waszą grę jak lubię. Znowu mnie tu budzą, wkurwiam się jak pitbull. Dalej, znowu czuję nudę, co się znowu dzieje, kurwa? Nie umiem myśleć, mam coś z głową, chociaż zdrowy jestem. Coś mnie gryzie i mam czas, ale nie na ciśnienie. Jebie mnie to, co kto mówi, każdy to oszust. Dla nas to sport, wywalamy te pliki jak diskus. Funky ten pop jak my mieli, my tu wiadra na 300. Palą się skun jak tamta panna, nie jestem pewien, czy mogę ci ufać. Mogę ci ufać, kiedy jestem przy tobie, nie czuję się jak hiena. Ty chcesz coś więcej niż raz na tydzień, gorąco mi, kiedy jestem przy tobie jak piekło. Ale w piekle też może być pięknie. Nie umiem myśleć, mam coś z głową, chociaż zdrowy jestem. Coś mnie gryzie i mam czas, ale nie na ciśnienie.